Mężczyzna przypadkowo położył galaretkę na brązowym talerzu. W następnej chwili galaretka przeniknęła przez talerz i trafiła do innego świata. Tamtejsza królowa zobaczyła to zdarzenie i zrozumiała, że bogowie wysłuchali jej modlitw. Składając dłonie powiedziała: O bogowie, proszę, obdarzcie nas odzieniem, które ochroni nas przed strasznym zimnem. Tymczasem mężczyzna zbierał swoje stare ubrania. Ubrania, które wyrzucił, przeniknęły przez brązowy talerz i pojawiły się przed królową. Nigdy wcześniej nie widziała tak pięknych szat. Z ciekawością zaczęła je zakładać i ku swojemu zdumieniu muzyka pasowały idealnie, jakby zostały wykonane specjalnie dla niej. Gdy mężczyzna wrócił i sprawdził swoje rzeczy, odkrył, że wszystkie ubrania, które wyrzucił, zniknęły. Podniósł brązowy talerz i zaczął go dokładnie badać. Dla żartu położył na nim swój telefon. I telefon zniknął. Po drugiej stronie nagle pojawił się przed królową. Patrzyła na niego ze zdziwieniem. Nagle ekran telefonu rozbłysnął. Ktoś dzwonił. Królowa, pełna mieszaniny strachu i czci, uznała muzyka, że ta osoba musi być Bogiem. Płacząc powiedziała: o boski mężu, uratuj naszych ludzi. Jedzenie się kończy, poddani umierają. Mężczyzna dopiero zaczął mówić, gdy bateria telefonu się wyczerpała. Teraz jedynym sposobem komunikacji były listy. Królowa wysłała za pośrednictwem swoich sług wiele skarbów. Mężczyzna był zachwycony, gdy je zobaczył. Aby jednak upewnić się, czy są prawdziwe, udał się do antykwariusza. Po ich zbadaniu sprzedawca za nie mówił. Wszystkie te przedmioty były warte co najmniej pięćset milionów. Mężczyzna sprzedał skarby kupcowi i otrzymał ogromną sumę pieniędzy. Za te pieniądze kupił duże ilości żywności i zapasów. Tymczasem sytuacja królowej się pogarszała. Źli ludzie grozili jej, że jeśli jedzenie nie przybędzie, skrzywdzą ją. Wtedy strażnik wbiegł do sali. Wasza wysokość, wszystkie zapasy wysłane przez boskiego mężczyznę dotarły. Zasubskrybuj, aby zobaczyć kolejną część.